Jak przeczytasz te dwa wyrazy? Γάτα, γελώ. Pomimo że obydwa zaczynają się na literę gamma, czytamy je różnie. Zasada dotycząca wymowy litery gamma jest następująca. Jeśli po gamma mamy samogłoskę a, o, u lub spółgłoskę, czytamy ją jako g. Na przykład γάλα, γόμα, γούνα, γράφω. Natomiast jeśli po gamma mamy głoskę e lub i zapisaną na każdy możliwy sposób, wtedy wymawiamy ją jako i. Na przykład ja, jaja, jelao. Wszystkie tajniki greckiej wymowy wyjaśniam na moim kursie Grecki od podstaw. Informacje o kursie znajdziesz pod linkiem w opisie. Zapraszam!